Aktualizacja odnośnie darmowego montażu. Zobaczcie, ile już jest zgłoszeń. Proszę bardzo. Tyle zgłoszeń już posiadam. I zobaczcie. Status. Pierwsze, nowe. To zgłoszenie jeszcze nie wiem, czy wybiorę, czy nie wybiorę, ponieważ tam nic nie ma, żadnego opisu. Raczej zostanie odrzucone, jeżeli jeszcze wpłynie więcej zgłoszeń, to raczej to zgłoszenie zostanie odrzucone ze względu na to, że brak jakiegokolwiek opisu. Następne, zobaczcie, wybrane, to są zaakceptowane zgłoszenia, które raczej zrealizuję. No i jedno jest odrzucone, tak jak już wcześniej mówiłem, ze względu na to, że tam analog miałby być, a my nie posiadamy kamer czy też zestawów analogowych. Te wybrane wszystkie prawdopodobnie zostaną zrealizowane. Jeżeli ktoś wie, kiedy wysyłał, to zobaczcie, tylko dwa zgłoszenia na, na tyle, co zostało wysłane, zostałyby odrzucone, reszta zostałyby zrealizowane. Nadal czekam na zgłoszenia. Jak widzicie, praktycznie każde zgłoszenie, jeżeli jest dobrze opisane, zostanie wybrane.